Sponsorem dzisiejszego odcinka jest Ultimate Paysafe Card Coins. Wejdź, zobacz i zostaw lajka. Polecam. Siemaneczko, z tej strony Mathel, a to jest pierwszy tak duży, dość duży pack opening zasponsorowany przez firmę Ultimate Paysafe Card Coins. E, tak, ta firma przekazała mi e, niecałe dwieście tysięcy właśnie na ten pack opening. E, moim zadaniem jest otworzenie mm, za wszystko praktycznie e, paczki. I załatwiam oczywiście dla Was niezłą promocję, kupując tam y, dowolną liczbę coinsów otrzymacie, otrzymacie dwadzieścia procent więcej, podając hasło y, Mathel. No myślę, że to dość fajna promocja i warto z niej skorzystać. Bardzo niskie ceny y, coinsów na rynku y, i tak dalej, i tak dalej. Oczywiście link znajdziecie w opisie, tam wszystkiego się dowiecie. Y, tymczasem przejdźmy do pierwszej paczki. Tutaj teraz dopiero a, zaczniemy to nagrywanie do końca, do, dokładnie. Uf. E, I zaczynamy tak, mamy dwieście tysięcy, otwieramy, wchodzimy w złote paczki i zaczynamy otwieranie. Troszeczkę się stresuję, ponieważ to jest taki, e, taki jakby pierwszy pack opening, e, dość taki duży. I pierwsza paczka za trzydzieści pięć tysięcy. Ja liczę na to, co tak, to są emocje, to jest to, na co czekamy. Pierwsza paczka, otwieramy, mamy, no zobaczymy zaraz, jeszcze się nie otworzyła, ale dobra. E, I mamy, proszę Państwa, Totsa, mamy informa, informa środkowego obrońcę. Proszę Państwa, pierwsza paczka jest inform, to jest <laughs> Mario Suarez, jeszcze trafiony Hulk, no proszę Państwa, naprawdę fajna paczka. I jeszcze trafia tutaj Czech, wyślimy na Iguela. Wyślemy ją na listę transferową. Hadżer również trafi tutaj. W sumie weźmiemy tak, żeby to szybciej wtedy mogę to przewinąć. Wyślij do klubu, wyślij do klubu. Bierzemy karty, które mnie interesują, wszystkie kontrakty, bo później muszę troszeczkę no ich kupić. Albo po prostu, żeby nie przedłużać, wszystkie karty wyślę do, do klubu. Już tak, będę, tak będzie szybciej to w ogóle szło. Tylko wyślę karty, które, które po prostu mi są niepotrzebne. To co mi nie po-, tak, okej. Okay. Wysłać do swojego klubu, tak, okej. Mamy, mamy, mamy trafione w pierwszej paczce pierwszego informa. Otwieramy drugą, jestem bardzo zadowolony. Pierwszy inform w tej Fifie <laughs> dla mnie w ogóle. I kolejna paczka, zobaczmy co trafi. Trafi może inform, może inform i Sergio Busquets tylko trafia do nas. Koke, czy jakiś duplikat może. Ok, mamy jeszcze jedną darmową paczkę. Pierwszy raz mi się w ogóle to trafia. Odbierz bezpłatną paczkę. Możemy ją jakoś wysłać? Dobra, otwieramy ją od razu może, nie? Konstant jeszcze jest, od razu na listę transferową. E, Wyślij oczywiście na listę transferową. Mogę tak zrobić przecież. Mm, ok, otwieramy od razu tą paczkę. Odbierz. E, I to wszystko również wysyłamy do, do klubu.
I została nam jeszcze jedna paczka za trzydzieści pięć koła. Teraz jest właśnie pora na nią. Myślę, że trafię coś dobrego, proszę Państwa. Panie i panowie, czy trafię coś dobrego? Zobaczmy sami! I mamy tylko Pujola, no bardzo słaba. Henry do tego dochodzi. E, Puyo, Zabaleta, Marcelo. E, kontrakty oczywiście. E, Eriksen również Tottenhamu. Ok, karta wysłana do klubu, reszta do klubu. Ok, teraz z trzech kart tak naprawdę trafiliśmy jednego informa, do tego złotą teraz tą paczkę darmową otworzymy. E, tutaj chyba Japończyk to jest w ogóle. Otwieramy paczkę i mamy, mamy, mamy Oswaldo z Juventusu. E, I tylko trener Pandew e, trafia na listę transferową, wszystko do klubu. Jak najbardziej tak. dziewięćdziesiąt dwa tysiące zostało nam, a mm, <laughs> musimy to oczywiście e, za to kupić paczki nasze po piętnaście tysięcy. Kupimy ich kilka. dziesięć chyba nam nie starczy na dziesięć, ale myślę, że będzie około pięciu jeszcze. Zobaczmy sami. Mamy mamy pła, słabego gracza z Manchesteru United. A, i to jest w ogóle duplikat, duplikat, więc od razu w sumie na listę transferową. Wszystko do klubu, żeby to szybko, sprawnie szło. siedemdziesiąt siedem koła do nam zostało. Otwieramy paczuszkę, zobaczmy. Zobaczmy, tym razem wierzę, wierzę, że będzie inform, że będzie T O T S lub inform. Inform się w sumie trafił, ale wierzę, że to będzie T O T S. I, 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 i bardzo słaba paczka. Kolejna słaba paczka, ale cóż, no nie każdy, nie każdy ma takie szczęście, no. Ja może tym razem nie, nie będę miał takiego szczęścia i że trafię jakiegoś a, Totsa, ale miejmy nadzieję, miejmy nadzieję, że trafimy jeszcze troszeczkę paczek nam zostało. Zobaczmy. Zobaczmy, czy się trafi coś, coś naprawdę fajnego. Zobaczmy. Jest! No kiedyś był tam Totsem, ale no ale już niestety nie jest. Wszystko oglądamy. Stroje tylko takie, bla. Naprawdę nic kolorowego. E, dobra, wróciłem do pack openingu. E, musiałem przez, na chwilkę przerwać, ale nic nie otworzyłem w tym czasie, więc jesteśmy dalej na bieżąco. Zobaczmy, czy tym razem coś się trafi. Jeszcze trzydzieści dwa tysiące do przodu jest, znaczy jeszcze nam zostało. E, Higuain trafiony, no niestety Higuain nie jest mm, Totsem, ale no, ale, ale jest tutaj Tiote i, i Milito trafiony. E, oczywiście kontrakty. De Jong, jego... Nie, nie tego poszukiwałem. Nie, nie, nie. Dobra. Jeszcze Touré. Szkoda, że nie Jaja Touré. To jest Kolo, tak? No. Okej. Okej, okej. trzydzieści dwa tysiące jeszcze nam zostało. Zostało nam kilka paczek, dokładnie sześć paczek.
Otwieramy kolejną paczkę. Czy nam się coś trafi? Zobaczmy. I mamy Greinera tylko, no niestety tym razem nie jest jeszcze tocem. Może w następnym, <laughs> następnym sezonie mu się e, uda trafić do tej jedenastki, jedenastki, po prostu nawet może na rezerwę e, do, do, do ligę. Dobra, wysłamy na, wysłamy do klubu. Ostatnia paczka, siedemnaście tysięcy e, coinsów. Zostało nam właśnie tyle. Okej, otwieramy ostatnią paczkę i teraz musi być inform, inform, boże, Tots, przepraszam bardzo, Tots i mamy, mamy Binesa, który był Totsem swojego czasu, ale nie tym razem. dwa tysiące nam zostało, Boateng jeszcze tutaj trafiony, a weźmiemy go po prostu na listę transferową. Boatenga również, Boatenga, Lokomotiv, Herb jeszcze i stroje, stroje z ligę. I jeszcze tutaj jakiś zawodnik, którego nie miałem wcześniej. Dobra, wysyłamy do klubu. I to by było na, na tyle w tym pack openingu, moi kochani. Jeśli chcecie więcej takich pack openingów, oczywiście zapraszam do subskrypcji tego kanału, lajkowania, komentowania. I oczywiście odwiedźcie ten, ten fanpage, ten Ultimate PaySafeCard Coins. Tam znajdziecie najnowsze promocje, najnowsze, no najnowsze, co ja mówię. Znajdziecie tam promocje, dużo, dużo bardzo fajnych promocji na coinsy. Jeśli nie macie oczywiście konta bankowego przez PaySafeCard, tam warto kupić właśnie takowe coinsy. Ja się żegnam z wami, cześć i czołem.